Hej, hej, tu Konrad fan Lego i zgadnijcie, gdzie jestem. Na czubku miasta Ninjago. I żebym zszedł stąd, to zostawcie taką łapkę w górę. To bardzo będzie dobrze. Chyba nie zostawiliście łapki w górę. Ale mam nadzieję, że w następnej części tego odcinka zostawicie taką łapeczkę do góry. Podjadę teraz windą. Fiu. Dobra. O, już jestem. O, jak to ładnie w barze sushi. Wejdźmy znowu na górę. O, jaki ładny, naprawdę widok stąd jest. <laughs> Hejka! No, wybaczcie, że taki był dziwny fragment tego odcinka, no ale no to spadło z czubka całego miasta Ninjago tego. No po prostu masakra. Ale ktoś tutaj ma na podwórku łuk z enchantem. No, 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 pewnie jakiś dobry jest. Ja myślę, że to jest łuk na nieskończoność. Jeżeli ktoś nie będzie wiedział, co to jest, to w następnych odcinkach powiem. No ale ja po prostu nie powiem. No, zapomniałam coś powiedzieć. Przypominam o zostawieniu subskrypcji i łapce w górę. I łapkę w górę. No, subskrypcja po to, bo mam już chyba mam 59 subskrypcji. Więc zostawiajcie, żeby było 100. Niedługo będzie. Więc zostawiajcie te łapeczki. Nie łapeczki, tylko subskrypcje. No i też wyświetlenia. Też wyświetlenia. No, no, no. To mam nadzieję, że już zostawiliście taką łapeczkę do góry. No i tak to idziemy do oglądania, co nie? No to spoko. Najpierw zacznijmy od hotelu. Popatrzcie. Tutaj są ściany takie już inne. I one są tak, no, będą w niektórych pokojach. I tutaj są schodki. Musiałam je już przedłużyć. No widzicie, jak już mój hotel się rozwija.
Jeżeli ktoś napisze, a tam, czemu nie budujesz hotelu, to właśnie pokazuję, że buduję hotel. Jakby ktoś tak napisał. To złożę. Złożę z tych stołów. Słuchajcie, jestem na stole. O, jakoś zszedłem. No i napiszcie w komentarzach, co to jest napisane, to przypnę serduszko. Dobra. Tutaj, nie wiem czemu, ale tutaj są jakieś zarośla. Nie wiem, chyba nikt tutaj ostatnio nie kosił. To jest chyba jakieś opuszczone podwórko. Tutaj pewnie kiedyś był dom. Możliwe, kto wie. Tutaj w ogóle dodałem plac zabaw. My się przez niego nie zmieścimy. Musimy o tak zrobić. Przeszliśmy! A to auto to zabiorę stąd. Jesteśmy na tym zamku. Tam jest królik zabójca, popatrzcie. No nie no. No nie no. Ten królik jest niefajny. O, jakiś pudełeczko. Nie sprawdzam, co w nim jest, bo... Kto wie? Hej, my przejdziemy tędy. O nie, ty, nie można tutaj przejść. Nie można tutaj przejść. Jakoś przeszłem. Pies! Pies! Idź sobie, psie, idź, no idź. No. Pies! A! Au. A! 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 No weźcie! Dobra, co? To zobaczmy sobie. Pochodźmy sobie. U przejście wejdę przez nie. Czy dam radę? Nie dam rady. No ale tutaj jakiś kołowrotek. Spróbujmy tym zakręcić.
Nic się nie dzieje. Widzicie, kręcę i nic się nie dzieje. Możecie nawet sprawdzić. O tak. No widzicie, nic się nie robi. Hej! A ktoś to coś ukrył. Sprawdźmy, co to. O ty. Ty, ty, ty. Pogramy sobie w to coś? No może tak, może chwileczkę. Cyk, cyk, cyk. W nogi klocki, nogi klocki, w nogi klocki, nogi klocki. Tak, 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 go, go. Go, go. Szybko, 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 szybko. Szybko. No nie no, przegrałem. No dobra. Schowajmy to z powrotem tam, gdzie było. Żeby nie było, że tego nie ma. Choć może już się ktoś o tym dowiedział, kto wie, więc uciekaj. Policja. Policja, słuchajcie, tutaj jest. Zostawcie łapkę w górę, żebym miał wreszcie czapkę policyjną. Bo na razie nie ma czapki policyjnej. Więc zostawcie taką łapkę w górę, żeby miał akurat czapkę. Dobrze, zostawcie taką łapkę w górę. Ty. Ty, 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 ty. Wypadł, ty policjancie. Oj, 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 oj. My uciekamy. Bo nie tam następna policja. Ile tej policji jest w tym mieście? No chyba milion. Ej, ty, co ty drogą chodzisz? Ile? O nie, nie! Ach. Jakoś zeszliśmy. Było trudno, ale jakoś zeszliśmy. Idziemy na targi, ty. Panie, panie, ty, trochę uważaj. Wiesz, uważaj. O, tutaj była chyba broń. Tak, ale ktoś wszystko wykupił. Aha, aha, aha. Kawy na razie nie ma. Ktoś ukradł ekspres do kawy. No, napiszcie mi w komentarzach, kto to był. Też napiszcie w komentarzach, co tu jest napisane, to przypnę serduszko.
Pies. Hej, pies. Hejka, pies. Co ty tu robisz? Ty sprzedaję chyba coś. Prawda? Sprzedaję coś chyba. A! To dżem jakiś. Posprzedawajmy. Tak, halo, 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 halo. O nie, stragan przewróciliśmy. Naprawimy go teraz. No jest jeszcze niższy. Nie mówcie mi, czemu nie mogę używać pauz, bo to nie na tym telefonie. Bo jeśli wiecie, to ja mam dwa telefony. Jeśli nie wiecie. No bo sprzedawajmy. Halo, halo, halo. Kto chce, kto chce, kto chce. Ech. Musicie się tutaj dobrze ustawić. Ja poproszę dżem. Już daję. O, dzięki. Masz bułę. To sobie zjedzmy. To sobie zjedzmy. Zjedliśmy sobie tą bułkę. Tak, dwóch, trzech klientów obsłużymy już. Jak to dżem, ja też, a ja gofra. No dobra, masz. Masz. Dzięki. No dobra, to idziemy. A mam nadzieję, że ty, pies, będziesz dobre rzeczy sprzedawać, bo wtedy coś od ciebie kupię, bo na razie masz jakieś tam kwiatki czy ząb, pazur, jakaś szczotka, torba. No nie wiem, co on sprzedaje. Kwiatki jakieś? Idę sobie mostkiem, który niedawno całkiem wybudowali tutaj. O, ty, obrotowe drzwi, super! Przejdźmy sobie przez nie. O, jesteśmy, popatrzcie. Uważajmy, bo tam jest policja. To idźmy sobie. Ha, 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 ha.
Pojedźmy sobie na zjeżdżalnię. Dobra. Ha. O, o, o. No nie jesteśmy w piachu. Ha, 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 ha. Popatrzcie, ile piachu tutaj dałem. To już sobie stąd wyjdziemy. <laughs> Wejdźmy do Konradowa. Popatrzcie, jest napis witam. Więc wszystkich witaj. Nie ma już tutaj żadnych strażników, bo tak jak kiedyś było. Rower? Nie chcę roweru. A, może się przejadę chwileczkę. No nie no. Nie no. Pójdźmy do sklepu z bronią. O, hejka. No dobra, to co? Chyba kończymy ten odcinek. Może w następnych odcinkach będą inne rzeczy? No i właśnie hyc. No co? Kończymy ten odcinek? No chyba tak. To jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapkę w górę. 10 łapek w górę to następny filmik z tego... Nie wiem, jak to nazwać. To co, kończymy? Na razie nie patrzcie. To pa!